Sensacje dwudziestego wieku. Program Bogusława Wołoszańskiego w Radiu Z.
Wielki czterosilnikowy kondor dotknął murawy lotniska pod Smoleńskiem. Towarzyszące mu myśliwce eskorty krążyły, oczekując, aż samolot dojedzie do końca pasa i zawróci w stronę drewnianego hangaru, gdzie stała grupa oficerów. Dopiero wówczas wylądowały, kończąc swą służbę ochrony najważniejszego człowieka trzeciej Rzeszy, Adolfa Hitlera. Był trzynastego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Adolf Hitler zszedł po trapie, zgarbiony, wyraźnie zmęczony długą podróżą. Szybko przywitał się z feldmarszałkiem Güntherem von Kluge, dowódcą grupy Armii Środek oraz oficerami jego sztabu i ruszył do terenowego Mercedesa W sto trzydzieści jeden. Był to specjalny samochód. Jego karoserię okrywał pancerz o grubości ośmiu milimetrów, zaś szyby miały grubość trzech centymetrów, co zapewniało pasażerom wystarczającą ochronę przed pociskami karabinowymi. Dostarczenie tego samochodu na smoleńskie lotnisko nie wskazywało bynajmniej na obawę przed zamachem. Sześciokołowy pojazd dobrze sprawdzał się w terenie i Hitler zazwyczaj używał go w czasie wizytacji frontowych oddziałów. Tym razem samochód miał ocalić mu życie. Wśród oficerów witających Hitlera na lotnisku stał admirał Wilhelm Canaris, szef wywiadu i kontrwywiadu wojskowego Abwehry, oraz generał-major Hans Oster, szef sztabu Abwehry. Przylecieli tydzień wcześniej, siódmego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, aby osobiście koordynować i nadzorować zbieranie informacji wywiadowczych na temat wojsk radzieckich w rejonie Kurska. Prawdziwy cel ich obecności w Smoleńsku był jednak zupełnie inny. Hitler z lotniska jechał wprost do kwatery dowódcy grupy armii, gdzie miała odbyć się konferencja. Całą drogę po obydwu stronach obstawili esesmani oraz żołnierze z kawaleryjskiego pułku Mitte, dowodzonego przez podpułkownika von Boeselagera. Wśród nich byli zamachowcy, gotowi zastrzelić Hitlera. Wiedzieli, że Mercedes jest opancerzony i uznali, że muszą zaczekać, aż samochód zatrzyma się na podwórzu, a Hitler wysiądzie z niego, aby przejść do oddalonego budynku dowództwa. Strzały miał oddać dowódca pierwszego szwadronu major König. Gdy samochód Hitlera wjechał na podwórze, odpiął kaburę, gotów wyciągnąć pistolet, ale nagle stało się coś nieoczekiwanego. Kierowca zdecydował się podjechać tuż pod drzwi budynku. I wielka bryła opancerzonego samochodu całkowicie zasłoniła wysiadającego Führera. Zamach nie doszedł do skutku. Na razie.
Sensacje dwudziestego wieku w Radiu Z.
Sensacje dwudziestego wieku w Radiu Z.
W największej sali dowództwa grupy armii feldmarszałek Günther von Kluge poprowadził Hitlera do centralnego miejsca. Ten odczekał chwilę, aż oficerowie zapełnią salę.
Przed nami największa bitwa na wschodzie. Jestem zadowolony ze stanu przygotowań, ale wynik tej decydującej bitwy zależy od was. Tysiąc kilometrów od granic trzeciej Rzeszy waży się los niemieckiego dzisiaj i jutra. Coraz więcej i więcej dywizji zmierza na front wschodni. Niezwykła broń, dotąd nieznana, jedzie do was.
Mimo zmęczenia mówił długo, ponad pół godziny, starając się przekonać oficerów, że zwycięstwo w nadchodzącej bitwie pod Kurskiem jest przesądzone. W rejonie tego miasta Wielki Front Wschodni wybrzuszał się na zachód. Uderzenie niemieckich armii pozwoliłoby odciąć to wybrzuszenie i zamknąć w okrążeniu półtora miliona radzieckich żołnierzy. Armia Czerwona nie wytrzymałaby takiej straty i Niemcy mogliby odzyskać inicjatywę strategiczną utraconą po bitwie stalingradzkiej. Tak planował Hitler, ale wielu najwyższych oficerów już mu nie wierzyło. Straszna klęska pod Stalingradem, gdzie zginęło osiemset tysięcy Niemców i ich sprzymierzeńców, a dziewięćdziesiąt jeden tysięcy żołnierzy i oficerów z szóstej Armii feldmarszałka Paulusa poszło do niewoli. Ta klęska zachwiała wiarą w Führera. Ludzie, którzy od dawna przewidywali, że Hitler doprowadzi Niemcy do zguby, uznali, że nie mogą czekać. Zyskali ostateczny argument, że muszą zabić Hitlera, zanim on doprowadzi naród niemiecki do katastrofy. Jednym z oficerów, którzy tak właśnie myśleli, był feldmarszałek Günther von Kluge, który zgodził się na dokonanie zamachu na Führera w jego kwaterze pod Smoleńskiem. Po zakończonej konferencji Hitler przeszedł do sali jadalnej, gdzie przygotowano obiad. Zanim jednak sięgnął po sztućce, jego osobisty lekarz, doktor Theodor Morell, nalał na swój talerz odrobinę zupy z wazy przygotowanej dla Führera. Wyglądało jak manifestacyjne sprawdzanie, czy nie została zatruta, lecz w istocie chodziło o coś innego. Doktor Morell dbał, aby potrawy nie były zbyt słone lub zbyt korzenne, co mogłoby fatalnie odbić się na żołądku wymęczonego Hitlera. Zamachowcy przystąpili do realizacji drugiego wariantu swojego planu. Generał-major Henning von Tresckow nachylił się do swojego sąsiada, pułkownika Heinza Brandta, i zapytał.
Rano wylatujecie do Rastenburga?
To zależy od Führera. Nie sądzę jednak, żeby zmienił plan. Istotnie mamy wystartować rano.
Drogi pułkowniku, mam do pana prośbę o drobną przysługę. Otóż ciąży na mnie przegrany zakład z generałem majorem Stief.
Mam nadzieję, że nie założyliście się o wynik wojny.
Wówczas stawka byłaby znacznie wyższa. A chodzi jedynie o dwie butelki koniaku. Czy zabrałby pan tę przesyłkę? Stief dzwonił do mnie, że jest w Rastenburgu.
Dokąd pan jutro poleci?
Panie generale, z przyjemnością wykonam tę misję.
Dziękuję. Butelki dostarczę na lotnisko.
Siedzący naprzeciw admirał Canaris nie dał po sobie poznać, jak bardzo jest zadowolony z wyniku tej rozmowy. On wiedział, że w paczce jest tylko jedna butelka koniaku. Druga była bombą w kształcie butelki. Sam przywiózł ją z Berlina. Tak. Admirał Wilhelm Canaris, szef wywiadu i kontrwywiadu wojskowego, był największym wrogiem Hitlera, zdecydowanym zabić go, aby uratować Niemcy. Następnego dnia, czternastego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, tuż przed startem samolotu ze smoleńskiego lotniska, generał von Tresckow odszukał pułkownika Brandta.
Mój adiutant, major von Schlabrendorf, zaraz odda panu paczuszkę dla generała Stiffa. Aha, już jedzie.
Major Fabian von Schlabrendorf, widząc, że Tresckow daje mu znak, żeby przekazał butelki, wykonał ruch, którego nikt nie mógł zauważyć. Zgniótł szklaną kapsułkę zapalnika. Od tego momentu kwas uwolniony z kapsułki zaczął przeżerać miedziany drut podtrzymujący sprężynę iglicy zapalnika. Po trzydziestu minutach drut zerwałby się i sprężyna pchnęłaby iglicę, która uderzając w spłonkę spowodowałaby eksplozję. Zapalnik był produkcji angielskiej, co prowadzącym śledztwo po katastrofie miało sugerować, że zamach został przygotowany i dokonany przez brytyjskie tajne służby. Brandt wziął paczkę i wsiadł do samolotu tuż za Hitlerem. Oficerowie na lotnisku odsunęli się, gdy zaczęły wirować śmigła wielkiego samolotu. Hitlerowi pozostało tylko pół godziny życia. Eksplozja powinna nastąpić, gdy samolot przelatywałby nad Mińskiem, a więc stamtąd powinna nadejść informacja o nagłej śmierci Führera.
Sensacje dwudziestego wieku w Radiu Z. Sensacje dwudziestego wieku w Radiu Z.
Zbliżało się południe czternastego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Admirał Wilhelm Canaris, generał Henning von Tresckow i hrabia major Fabian von Schlabrendorf z niecierpliwością czekali na wiadomość o katastrofie samolotu, którym leciał Hitler. To oni przygotowali bombę i zamaskowaną jako butelka koniaku przekazali oficerowi z otoczenia Hitlera, który nieświadom zawartości zabrał ją do kabiny samolotu. Mijały kwadranse, a wiadomość nie nadchodziła. Wreszcie po dwóch godzinach zameldowano z Gierłoży, że samolot Führera szczęśliwie wylądował na miejscowym lotnisku. Admirał Canaris powiedział wówczas do hrabiego Schlabrendorfa.
Musi pan jak najszybciej lecieć do kwatery Hitlera i odebrać przesyłkę, zanim zorientują się, co w niej jest. Jeżeli pan nie zdąży...
Nie musiał wyjaśniać, co groziło zamachowcom, gdyby nie udało im się przejąć wybuchowej butelki.
Fabian von Schlabrendorf miał szczęście, odebrał bombę. W nocy w swoim pokoju w kwaterze w Wilczym Szańcu odwinął papier. Widział zgniecioną kapsułkę, z której wyciekł kwas solny. Kwas przepalił miedziany drut, który zwolnił sprężynę. Iglica dotykała spłonki, ale wybuch nie nastąpił. Spłonka nie została zbita. Dlaczego? Bliższe oględziny pozwoliły zauważyć niewielką ilość wody. Tak, to mogło tłumaczyć brak reakcji na uderzenie iglicy. Przewożący paczkę pułkownik Brandt oddał ją do ładowni samolotu. Zimno tam panujące spowodowało zamarznięcie wody, jaka skropliła się w zapalniku i lód utworzył powłokę, która osłoniła spłonkę przed spadającą iglicą lub spowolniła ruch iglicy do tego stopnia, że uderzenie było za słabe. Wybuch nie nastąpił. Admirał Canaris poznał przyczyny, dla których bomba nie wybuchła, gdy wrócił do swojego gabinetu na piątym piętrze starej kamienicy przy Tirpitz-Ufer w Berlinie, gdzie mieściła się centrala Abwehry. Powiedział wówczas do szefa swojego sztabu, generała Hansa Ostera.
Opatrzność znowu ocaliła Führera. Mam jednak nadzieję, że pewnego dnia się zmęczy.
On, szef wywiadu i kontrwywiadu wojskowego, od wielu lat planował obalenie Hitlera. Trudno powiedzieć, w którym momencie powziął takie postanowienie. Być może w grudniu tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku zgodził się objąć stanowisko szefa Abwehry tylko dlatego, że uważał, iż będzie mógł skutecznie przeciwdziałać planom Hitlera. Był bowiem przekonany, że naziści doprowadzą Niemcy do katastrofy. Planował więc nawiązanie tajnych kontaktów z Wielką Brytanią, aby po uzyskaniu poparcia rządu brytyjskiego dokonać rewolty w Niemczech i obalić Hitlera. W tym celu w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku wysłał do Wielkiej Brytanii specjalnego emisariusza. Baron kapitan Robert Treck twierdził, że jest Niemcem urodzonym na Łotwie, że walczył w pierwszej wojnie światowej w kawalerii, nienawidzi bolszewików, którzy zabrali jego rodzinny majątek, a jego postrzelili w szyję, gdy uciekał do Niemiec. W Wielkiej Brytanii wynajął luksusowy dom Lackington Manor, do którego przywiózł piękną chilijską konkubinę, baronową Violettę de Schröders, konie, a także liczną służbę oraz wspaniałe kolekcje drezdeńskiej porcelany i broni myśliwskiej. Co najważniejsze, za parkanem okalającym jego posiadłość rozciągały się tereny należące do Sir Stuarta Menziesa, wysokiego urzędnika brytyjskich tajnych służb, późniejszego ich szefa. Treck i Menzies po raz pierwszy spotkali się w czasie przyjęcia w pałacu księcia Beauforta, wydanego na zakończenie wielkiego polowania.
Jestem baron Robert Trek. Jesteśmy sąsiadami, a dotychczas nie mieliśmy sposobności porozmawiać.
Treck podszedł do Menziesa, gdy ten na chwilę został sam przy długim stole zastawionym myśliwskimi potrawami.
Tak, Nazbyt często jestem w Londynie.
To dobrze, że wreszcie spotkaliśmy się. Czy moglibyśmy porozmawiać?
Słucham pana.
Ale na osobności.
Zeszli do ogrodu i w czasie przechadzki pod starymi cedrami Trek wyłożył cel swojego pobytu w Anglii.
Mam do wypełnienia misję, którą przekazał mi osobiście Wilhelm Canaris. Tak, szef Abwehry, admirał Wilhelm Canaris. Mam działać jako łącznik w sprawach, które mogłyby dotyczyć was obydwu.
Nie odrzucam wstępnej oferty i nie mam zamiaru utrudniać pana zadania w Anglii, pod warunkiem, że nie naruszy pan naszego prawa. Żegnam pana i życzę dobrej zabawy.
To było wyraźne ostrzeżenie przed działalnością szpiegowską, ale również wstępne przyjęcie oferty Canarisa. Trek pozostał w Anglii jeszcze przez trzy lata. W lipcu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku wyjechał nagle, pozostawiając cały ogromny majątek. Historia już nigdy o nim nie słyszała, w każdym razie nie pod tym nazwiskiem. Czy udało mu się doprowadzić do nawiązania kontaktów między Canarisem i rządem brytyjskim lub brytyjskimi tajnymi służbami? Rozwój wydarzeń zdaje się wskazywać, że tak. Albowiem w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku, w szczycie kryzysu czechosłowackiego, gdy Europa szykowała się do wojny, Canaris wysyłał tajnych przedstawicieli do Londynu. Informowali brytyjskich polityków, że opracowali plan obalenia Hitlera. Jednakże propozycje spiskowców nie zostały przyjęte. Premier rządu brytyjskiego Neville Chamberlain uważał, że usunięcie Hitlera doprowadziłoby do chaosu w Niemczech, co mógłby wykorzystać Stalin i wysłać swą wielką Armię Czerwoną na podbój Zachodu. Z drugiej strony Chamberlain był przekonany, że zaspokojenie żądań Hitlera i oddanie Niemcom kawałka Czechosłowacji usunie źródło napięć i zagwarantuje Europie pokój na długie lata. Nadzieja spiskowców na obalenie Führera i uratowanie Niemiec przed pogrążeniem się w wojnę przepadła ostatecznie po konferencji w Monachium w końcu września tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku, gdy mocarstwa demokratyczne zgodziły się na przyłączenie do Niemiec części Czechosłowacji. Był to wielki triumf Hitlera. Naród ubóstwiał go. Canaris musiał odłożyć swoje plany.
Sensacje dwudziestego wieku w Radiu Z. Sensacje dwudziestego wieku w Radiu Z.
trzeciego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Hitler wyruszył z Berlina do Polski w pociągu Ameryka. Był to najlepszy środek komunikacji, wyposażony we wszystkie wygody: salonkę, wagon kąpielowy, wagon restauracyjny i środki łączności. Führer mógł pozostawać w bezpośrednim sąsiedztwie frontu, co przyspieszało docieranie informacji o przebiegu walk. A ponadto na wypadek podjęcia przez wojska francuskie poważniejszych operacji mógł szybko przenieść się na front zachodni.
ósmego września dotarł do stacji Illnau na północny wschód od Opola i tam zatrzymał się na dłużej. Do tego miejsca zmierzał też Canaris, który odbył dwudniową inspekcję na terenach zajmowanych przez wojska niemieckie. To, co zobaczył, wstrząsnęło nim. Nie wyobrażał sobie, że dowódcy Wehrmachtu mogą wydawać rozkazy mordowania ludności cywilnej. Od oficerów Abwehry, którzy towarzyszyli niemieckim wojskom, napływały raporty o masowych egzekucjach wykonywanych przez specjalne oddziały S S i Gestapo. Gdy dojechał do pociągu Hitlera, skierowano go do wagonu generała Wilhelma Keitla, gdyż Führer był zajęty.
Generale Keitel, mam informację, że w Polsce planuje się masowe egzekucje.
Canaris był wyraźnie poirytowany.
Represje mają objąć członków polskich rodzin szlacheckich, biskupów rzymskokatolickich i księży. Czuję się zobowiązany przedstawić słowa ostrzeżenia. Za takie okropności świat będzie winił Wehrmacht, jeżeli nawet tylko przymkną oczy na te niesłychane okrucieństwa.
Generał Wilhelm Keitel wydawał się zaskoczony niekonwencjonalnym zachowaniem Canarisa.
Gdybym był na pańskim miejscu, panie Canaris, nie mieszałbym się do tych spraw. To jest decyzja samego Führera. Führer powiedział generałowi von Brauchitschowi, że jeżeli Wehrmacht nie będzie chciał mieć nic wspólnego z tymi rzeczami, to pozostawi je Gestapo i S S, aby to wykonały.
Canaris usiadł na stołku przy oknie. Zdawał sobie sprawę, co oznacza ujarzmienie podbitego narodu. Jednakże mógł uważać, że będzie to miało charakter ograniczeń policyjnych i eliminacji wrogów politycznych, jak stało się po zajęciu Austrii i Czech, a nie ludobójstwa. W pewnym momencie Keitel odwrócił się raptownie w stronę drzwi.
Führer?
Do salonki wszedł Adolf Hitler w otoczeniu kilku adiutantów.
Hmm, admirał Canaris. Nie spodziewałem się pana tutaj zastać. Dobrze, że pan jest, gdyż muszę uzyskać nieco więcej danych na temat działań wojsk francuskich. Czy pan się źle czuje?
A nie, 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 nie. To chwilowa niedyspozycja. Raport w sprawie planów dowództwa francuskiego powinien być już gotowy. Nie spodziewamy się większej ofensywy w kierunku Saary.
Tak myślałem. Panowie, wkrótce spotkamy się na defiladzie w Warszawie. A pan niech się szybko leczy. Będzie mi pan potrzebny.
dwudziestego szóstego września Hitler powrócił do Berlina, kończąc podróż po Polsce. Teraz nurtowała go inna myśl. Należy jak najszybciej skierować Wehrmacht po nowe zwycięstwa. Następnego dnia o godzinie siedemnastej zero zero w gabinecie w Kancelarii Rzeszy stawili się najwyżsi dowódcy.
Zwycięska kampania w Polsce zmieniła pozycję Niemiec w świecie. Wielkie mocarstwa widzą w nas ogromne niebezpieczeństwo, a kampania wojenna w Polsce powiększyła jeszcze ich strach i respekt.
Mówił, że czas pracuje na korzyść wrogów. Za pół roku Anglicy i Francuzi, wyciągając wnioski z przebiegu walk w Polsce, rozbudują lotnictwo i broń pancerną i staną się silniejsi niż Niemcy. Błędem byłoby zwlekać z ofensywą na zachodzie.
Atak powinien być przeprowadzony między dwudziestym a dwudziestym piątym października. Jesienna pogoda nie będzie miała większego znaczenia dla operacji bojowych, gdyż decydujące będą pierwsze trzy cztery dni. Wtedy Wehrmacht uzyska decydującą przewagę strategiczną i szybko dojdzie do kanału La Manche. W wyniku tej operacji Wielka Brytania będzie musiała wystąpić z propozycją zawarcia pokoju. Oczywiście na warunkach, jakie podyktują Niemcy.
Najwyżsi niemieccy dowódcy nie zgadzali się z Hitlerem. Co prawda Wehrmacht nie poniósł w Polsce dużych strat, jednakże przygotowanie nowej wyprawy wojennej i to przeciwko dwóm mocarstwom wymagało więcej czasu. Ponadto nie podzielali optymizmu Hitlera, że pogoda nie będzie miała wpływu na działania wojenne. Plan rzucenia wojsk do boju późną jesienią przywodził niemieckim oficerom wspomnienia krwawych bitew z pierwszej wojny światowej, gdy armie tonęły w błocie, a artyleria zbierała straszliwe żniwo. Spiskowcy z Canarisem na czele mogli więc liczyć na poparcie najwyższych dowódców, zaniepokojonych planami rozpoczęcia wojny, do której Wehrmacht nie był przygotowany. Wydawało się, że tym razem nie będą mieli trudności w zawarciu porozumienia z rządami mocarstw demokratycznych, skoro uprzedzą je o planach uderzenia na Belgię i Francję. Canaris postanowił skorzystać z pośrednictwa Watykanu i jako swojego wysłannika wybrał doktora Józefa Müllera, prawnika i działacza katolickiego z Monachium, który ze względu na sympatię i szacunek, jakim darzył go papież Pius dwunasty, mógł być pomocny w nawiązaniu kontaktów z Brytyjczykami. Müller bezzwłocznie wyruszył do Rzymu, gdzie w ogródku przy kaplicy na Via Appia spotkał się z Monsignore Case, duchownym, który miał stały dostęp do papieża. W połowie października tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Müller wrócił do Berlina i zameldował się w gabinecie Canarisa. Powiedział triumfalnie: Jego świętobliwość, słysząc o naszej propozycji, zaakceptował ją ze słowami: niemiecka opozycja musi być słyszana w Brytanii.
Sensacje dwudziestego wieku w Radiu Z. Sensacje dwudziestego wieku w Radiu Z.
Papież dotrzymał słowa i zaaranżował spotkanie z brytyjskim ambasadorem w Watykanie, które miało odbyć się w jego apartamentach dwudziestego siódmego października tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Müller wyruszył w drogę, nie przeczuwając, że grozi mu śmiertelne niebezpieczeństwo. On, człowiek wielkiej prawości i odwagi, nie był dobrym konspiratorem. Wybrał jako pomocnika doktora Hansa Etscheita, człowieka równie prawego, lecz stanowczo zbyt gadatliwego. Etscheit spotkał przypadkowo w Bazylei zakonnika Hermana Kellera, którego znał od kilku lat. Podejrzewając, że braciszek nie ma grosza przy duszy, zaprosił go na kolację. Tego wieczora długo siedzieli, opróżniając wiele butelek wybornego wina, z którego słynęła mała knajpka na wzgórzu przy kościele. To zapewne sprawiło, że Etscheit zapomniał o nakazie trzymania się na baczności. Powiedział w pewnym momencie.
Możemy przyjąć, że dni Hitlera są już policzone. Właśnie teraz, gdy my sobie tu popijamy to całkiem niezłe wino, w Watykanie dzieją się sprawy wielkiej wagi.
A cóż Stolica Apostolska może wiedzieć o naszych niemieckich sprawach?
Ogromnie wiele. Właśnie teraz w Watykanie trwają negocjacje nad zorganizowaniem zamachu stanu.
Ależ to niemożliwe. W policyjnym państwie, jakim pod rządami tej bandy zbirów stały się Niemcy, nie można usunąć Führera.
Doktor Müller jest w tej chwili w Watykanie i prowadzi negocjacje z Brytyjczykami.
Keller znał doktora Józefa Müllera i nienawidził go z całego serca, gdyż przed laty spotkali się w klasztorze Beuron nad Dunajem. Tam Keller usiłował zająć miejsce opata Rafaela Walzera. Posłużył się fałszywym oskarżeniem o zdefraudowanie klasztornych pieniędzy. Wydawało się, że bezczelna gra zakończy się jego zwycięstwem. Ale przełożony zakonu benedyktynów oddał sprawę do zbadania doktorowi Józefowi Müllerowi. Śledztwo wykazało niewinność opata. Keller został skazany na wygnanie na górę Synaj. Zapewne tam, gdzie zaprzyjaźnił się z wielkim muftym Jerozolimy, pozostającym na usługach Abwehry i Służby Bezpieczeństwa S S, podjął współpracę z Canarisem i Heydrichem. Po rozmowie w restauracji w Bazylei Keller natychmiast powrócił do Niemiec i zgłosił się w Stuttgarcie do tamtejszej placówki Służby Bezpieczeństwa Sicherheitsdienst, podlegającej Heydrichowi, gdzie złożył raport. Był jednak na tyle lojalny wobec Abwehry, że również tam zameldował o rozmowie z Etscheitem. Zguba zawisła nad głowami spiskowców. Ale Wilhelm Canaris znalazł wyjście. Kazał zanotować oświadczenie Müllera, jakoby przed wojną dowiedział się o knowaniach niemieckich generałów Wernera von Fritscha i Waltera von Reichenaua. Było to znakomite posunięcie, godne wielkiego gracza, jakim był Canaris. Pierwszy z wymienionych, generał von Fritsch, zginął dwudziestego drugiego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku pod Warszawą. Zaś generał Reichenau był oficerem, którego Hitler darzył szczególnym zaufaniem i szacunkiem.
Kilka dni później Canaris z tym raportem stawił się w gabinecie Hitlera.
Mein Führer, przyszedłem ze sprawą wielkiej wagi. Otrzymałem raport od jednego z moich najlepszych agentów o działaniach naszych wysokich oficerów, którzy zamierzali nie dopuścić do wybuchu wojny.
Proszę mi to pokazać.
Muszę jednak zaznaczyć, że śledztwo, jakie w tej sprawie prowadzą Abwehra oraz S D, nie przyniosło jeszcze ostatecznych rezultatów.
Hitler nie odpowiadał, zatopiony w lekturze dokumentu. Nagle rzucił kartki na biurko.
Nonsens!
Canaris wiedział, że był to moment, w którym Hitler przeczytał w raporcie nazwisko Reichenau. Bez słowa zasalutował i wyszedł z gabinetu. Tego wieczora poszedł do Reinharda Heydricha.
Wyobraź sobie, byłem dzisiaj u Führera. Sądziłem, że przychodzę z bardzo poważną sprawą w postaci raportu od doktora Józefa Millera, jednego z moich najlepszych agentów w Watykanie. Raport ten dotyczył planu wojskowego zamachu stanu. Führer nie zdążył nawet doczytać do końca. Rzucił papiery na biurko, krzycząc bzdura.
Czy Heydrich zdał sobie sprawę, że Canaris go przechytrzył? Zapewne tak. Rozumiał, że sprawa Müllera wymknęła mu się z rąk i nie będzie mógł jej wykorzystać jako dowodu przeciwko Canarisowi. Nie mógł przecież pójść do Hitlera i poinformować go o spisku, który wcześniej Führer ocenił jako bzdurę. Ośmieszyłby się. Jednakże porażka nie zrobiła na Heydrichu większego wrażenia. On miał w ręku inne atuty. Liczył, że tym razem wygra. Rozpoczynała się decydująca walka. Jeden z nich, Canaris lub Heydrich, musiał zginąć.
Sensacje dwudziestego wieku. Program Bogusława Wołoszańskiego w Radiu Z.